Oficjalnie dostaje Oblivion Remake na Unrealu 5 i robi go Bethesda? Co wy? Nie wierzę w to. Coś farmazony jakieś walicie i muszę to zobaczyć.
Cześć, z tej strony Arkadikuss, jak się macie? Na wstępie tego materiału chcę zaznaczyć, że to, o czym teraz mówię, no to tylko plotka, no nic rzeczywiście tak bardzo potwierdzonego, czy to przez jakieś studio, czy to przez samego wydawcę, ale newsy na ten temat powstają
Aha. No, nieźli jesteście, widzowie. Tak, oficjalnie, oficjalnie jest na Unrealu 5 Oblivion wychodzi. Pierwsze 5 sekund materiału, okazuje się, że to jest plotka. No, nieźli jesteście.
zarówno na polskich, jak i zagranicznych portalach, więc no coś tam musi być na rzeczy. Według doniesień insiderów, zawsze to bardzo lubię, rzekomo powstaje remake The Elder Scrolls Oblivion.
Oficjalnie.
No i dobra, to może trochę stare info, bo o rzekomym remake'u pisano nawet i
A czemu Obliviona akurat? Czemu nie Morrowinda? Czemu nie Daggerfalla?
w styczniu, ale wtedy jeszcze nie było nic wiadomo poza tym, że no może kiedyś gdzieś
Ja, słuchajcie, będę o tym więcej mówił. Najbardziej na remake zasługuje Daggerfall, ponieważ to są najlepsze Elder Scrollsy, jakie kiedykolwiek wyszły. I nie mówię tego tylko dlatego, że jestem gamingowym hipsterem, który na siłę będzie wam wrzucał grę z 96 roku. Uważam, że to były najlepiej zrobione Elder Scrollsy. Jakie są problemy pozostałych Elder Scrollsów? Morrowind, idiotyczne przejście z formuły gry akcji połączonej z rzutem kością, gdzie nie dość, że musisz fizycznie trafić przeciwnika, to jeszcze go musisz trafić w rzucie kością. No albo jedno, albo drugie. Morrowind, no mechanicznie z uwagi na to ma duży problem. Oblivion? Jezu, cały system głównej linii fabularnej, sposobu, jak ta gra jest zrobiona i chodzenie po tych portalach, no to jest po prostu, to jest nudne. To jest, no Oblivion jest po prostu nudny. Najlepszy quest w Oblivionie to jest quest na arenie. Chodzenie i napierdalanie się tam po prostu, eksplorowanie tego. No ale zarówno i Oblivion, i Morrowind mają o wiele bardziej ubogie dungeony i ta eksploracja tej mapy jest po prostu płaska taka, jest no czuć, że tam czegoś brakuje, no ale Oblivion ma już te takie systemy reputacji, gdzie ci NPC sami nawzajem gdzieś potrafią się na przykład zabić, prawda? To jest fajne, że tam się ten świat faktycznie masz świadomość tego, że funkcjonuje. Skyrim, no to wiadomo, że moderzy go po prostu remasterują. Ale jakby przenieść system tego Daggerfalla, jakoś mądrze go skonstruować, 750 tysięcy NPC-ów, wiecie, jakie by to były fenomenalne liczby? Tylko teraz pytanie, no te NPC tam nie mają tego znaczenia. Wiadomo, że to jest, że Daggerfall jest ogromnym światem, ale to jest ogromna wydmuszka, bo wszystko jest proceduralnie wygenerowane. Multum tam jest questów, multum NPC-ów, multum domów, multum miast, multum dungeonów, a wszystko jest identyczne. Ale jak jakoś inteligentnie by to faktycznie zrobić, To jest tak bardzo sztuczne, że nadal daje ci poczucie tego, że funkcjonujesz w jakimś żywym, realnym świecie i to jest poczucie, którego ty w dzisiejszych grach niestety nie masz. Avowed ci tego nie daje, bo Avowed może jest mniejszy, może nie ma tak sztucznie wygenerowanych NPC-ów, a potem w niego grasz i okazuje się, że oni są jeszcze bardziej sztuczni, bo ci NPC w Avowed na przykład nic nie robią, prawda? Nie no, Daggerfalla, chłopie, o kurwa, jak tą grę by przenieśli na jakiś nowoczesny silnik i ludzie by zobaczyli, jak ona była szeroka pod względem właśnie generowania proceduralnych questów, craftingu magii i szerokości dungeonów, o kurwa. No, powiem wam tak, obecni dat gamerzy, no to by raczej tej gry nie dźwignęli, wam powiem, no nie? Naprawdę. Jak tam są questy, gdzie musisz szukać czegoś w ukrytym przejściu w dungeonie, którego eksplorujesz przez 4 godziny, ja bym chciał zobaczyć, wiecie, nowoczesnych dat gamerów, którzy siadają i muszą przyjść Daggerfalla, nawet zremasterowanego. Oni by padli przy tym tytule totalnie.
tam niby możliwe. Teraz
Próbowali ten koncept ugryźć w Starfieldzie z proceduralnie generowanym... <laughs> Znaczy, no Skyrim też ma proceduralnie generowane questy, które się po prostu zapętlają w nieskończoność. I Morrowind i Oblivion też mi się wydaje takie miał. No ale, no, porównanie ilości głównych questów do... Poczekajcie. Morrowind versus Starfield Main Quests. To było chyba takie gdzieś porównanie. Jak te gry się, słuchajcie, obecnie skalują. Proszę bardzo. Zobaczcie. To jest liczba głównych questów frakcyjnych w Starfieldzie. 9 dla Crimson Fleeta, 13 dla Industriesów, Rangersi 8, Kolonie 9. 39 questów frakcyjnych w Starfieldzie. Wiecie, ile było questów frakcyjnych w Morrowindzie? Zgadujcie. Jak myślicie? Podawajcie liczbę. Z 200 mniej, z 80, 300, 150, 350, 1000, 100, 250. W Morrowindzie było 311 questów frakcyjnych. No i liczba tych frakcji też była o wiele większa. <laughs> Tym się stały, słuchajcie, te gry, wiecie, w dzisiejszych czasach. Jakby ktoś myślał, że no może te gry teraz są po prostu, mają więcej kontentu samego w sobie, a mają mniej tego proceduralnie generowanego takiego sztucznego, no to nawet tego mają mniej.
mamy nieco więcej, nie informacji, ale plotek i rzekomego też, niech będzie, potwierdzenia, w które personalnie, no specjalnie bym nie wierzył, ale to ja. Jako pierwszy odnośnie remake'u Obliviona doniósł portal MP First i tego portalu tak szczerze to Nie kojarzę, ale ten z kolei, jak i reszta portali powołuje się na już dość popularnego i często mającego rację leakera pod nazwą Nate the Hate, który w swoim podcaście ostatnio wspomniał, że taki remake ma zostać niespodziewanie zapowiedziany i wydany jeszcze w tym roku, a konkretnie w czerwcu. Teraz natomiast wspomniany portal informuje o tym, że jest już nawet potwierdzenie znów nieoficjalne, ale powstałe przez pomyłkę pracownika Virtuos Games, które rzekomo pracuje nad remake'iem Obliviona i tak informacyjnie studio też współpracuje również i z Konami nad remake'iem Metal Gear Solid 3. Jak podaje portal MP First, potwierdzenie te pochodzi ze strony byłego pracownika studia Virtuos, którego imię i nazwisko nie zostało jednak podane do publicznej informacji przez portal.
Dzięki, Olek. Kto jest synem kogo? To jest taki news.
I według tych informacji remake Obliviona ma powstać na silniku Unreal Engine 5, co już teraz zapowiada raczej kiepską optymalizację na PC-tach, które się z tym silnikiem o dziwo no nie
Znaczy to chyba pokazuje ten aspekt, że nie będzie to robiła Bethesda, że Bethesda to sobie outsourcuje, nie?
kochają. I o ile ktoś nie ma faktycznie potężnego takiego top high-endowego sprzętu, no to często ma problemy chociażby ze stutteringiem.
Przecież Bethesda nie pracuje na Unrealu.
Opis na stronie byłego pracownika krótko też wspomniał
Titan Quest 2 jest na Unrealu 5. Ja dzisiaj będę grał w tego Titan Questa 2. No to jest na pewno, to nie jest dobry silnik do hack and slasha.
o 6 mechanikach, które zostaną opracowane od nowa, a są to stamina, łucznictwo, skradanie, blokowanie, reakcja na ciosy oraz interfejs. I co ciekawe, blokowanie, które ma zostać ulepszone, rzekomo wiele bierze z gier typu Souls-like, bo według opisu oryginalny system blokowania w Oblivionie był rzekomo nudny i frustrujący zarazem. Jeśli chodzi o skradanie, no to nie wiadomo, co konkretnie tam będzie opracowane od nowa, gdyż wspomniane było tylko to, że opracowano od nowa kalkulację obrażeń podczas skradania oraz opracowano ikony związane właśnie ze skradaniem.
Oho, wszystkie gry stają się Souls-like'ami.
Tak więc no niewiele, ale od nowa. Stamina rzekomo ma być tak zmodyfikowana, by była mniej denerwująca dla graczy i wspomniano tutaj o tym, że efekt powalenia przy wyczerpaniu staminy będzie się aktywował dużo rzadziej i również będzie mniej frustrujące dla graczy.
Jezu, kurwa, te portale.
No i zdecydowanie wiele tutaj wskazuje, że Oblivion był bardzo frustrujący. No muszę przyznać, że sam no nie do końca wiem, jak frustrujący był.
Ja nie pamiętam, żeby... A ja grałem orkiem, chyba wojownikiem ostatnio. Ile to było? Z 4 lata temu, jak ja przychodziłem Obliviona od nowa? Więc to tak w miarę na świeżo go kojarzę. Nie gadam o jakichś takich wspomnieniach z dzieciństwa. Ja jedynie co pamiętam, że ta główna linia fabularna była frustrująca. Na pewnym etapie robienie tych portali to już była taka nuda. Mi się podobał ten początek, no bo ja tam wyszedłem, nie wziąłem main questa, mówię, wdupiam tego main questa i sobie po dungeonach chodziłem. Chodziłem i sobie bandytów zabijałem, no nie?
Więc nie no, ja tam się dobrze bawiłem, pamiętam, przy tym i nie czułem, że tam ze staminą było coś takiego frustrującego, a faktycznie grałem wojownikiem. Ale pamiętam, że kończenie tej gry było już dla mnie irytujące. Te portale były tak nudne, no te gauntlety, bo ja nienawidzę gauntletów.
Bo akurat Oblivion mnie ominął. Grałem w Morrowinda, grałem w Skyrima, ale Oblivion akurat mnie ominął, bo trafił w moment, kiedy nie miałem na to odpowiedniego sprzętu w tamtym czasie. A kiedy już miałem ten sprzęt, no to wyszedł Skyrim, więc w dupie z Oblivionem. Łucznictwo ma zostać opracowane tak, by współgrało z dzisiejszymi standardami i było po prostu bardziej grywalne, zarówno z widoku z perspektywy trzeciej osoby, jak i z perspektywy pierwszej osoby. Dość prosto opisano reakcję na ciosy, która ma działać zarówno na gracza, jak i na wrogów i NPC-ów, a która ma po prostu pozytywnie wpłynąć na feel z gry. No takie hurdur, nie wiadomo o czym mowa, no ale faktycznie patrząc nawet na gameplay z Obliviona, to tego trochę brakowało.
No to jest gra od Bethesdy, bo spamowanie lewego przycisku myszy.
No i na koniec HUD, który również ma być na równi z dzisiejszymi standardami, ale jednocześnie ma być
Kurde, ale ten HUD... Ja mam, jeśli chodzi o interfejs tego Obliviona, taki love-hate relationship, bo z jednej strony to jest wszystko zrobione na jednym zwoju i te wszystkie elementy stają się interaktywne. I tu nagle jak sobie, powiedzmy, przyklikasz na pasek życia, to masz pasek statystyk. Tylko ja pamiętam, że po jakichś 10 godzinach odkryłem, że tu się da na kompas przyklikać i były jakieś dodatkowe rzeczy takie w miarę istotne. Że tu było coś takiego, że on był fajny i był dobrze zaimplementowany w jednej takiej karcie, ale ja cały czas jakiejś jednej funkcjonalności w nim nie widziałem.
przyjemniejszy pod kątem estetyki dla młodszych graczy. Tutaj akurat cytat, to nie moje słowa. I jeszcze raz powtarzam, jest to dość grubymi nićmi szyte. No, były pracownik studia, którego imienia nie podano, który napisał informację na stronie, której adres również nie został podany, a jedyne, co się z tym wszystkim spina, to Nate the Hate, który sprawdził się już nie raz i który zapowiedział, że remake'u możemy spodziewać się w czerwcu. Co może martwić, jeżeli te plotki okażą się prawdziwe? No to Unreal Engine 5, który jednocześnie sprawia, że do gry nie będzie praktycznie żadnych modów. Silnik ten jest kompletnie niewspółpracujący, jeśli chodzi o zabawę z modami, co dość często scena modderska różnych w ogóle projektów podkreśla. Krążą insynuacje, że gra miałaby kosztować $80, ale tutaj uważam, że no twórcy by <laughs> z konia spadli, gdyby zdecydowali się na taki próg cenowy, szczególnie biorąc pod uwagę właśnie brak wsparcia modów.
Grunt by ten koń miał zbroję.
No a bądźmy szczerzy, to mody sprawiały, że no czy to
No nie, no wyobrażacie sobie, że wyszedł remake jakiejś gry Bethesdy i nie byłoby wsparcia do modów? <laughs> Wyobrażacie sobie na przykład zagranie w Co byście woleli, zagrać w remake'a Skyrima i zapłacić za niego raz jeszcze? Czy w sumie po prostu zmodować starego Skyrima? Te gry nie działają bez modów. Ja nie wyobrażam sobie na przykład bez SkyUI zagrać w Skyrima. Nie wyobrażam sobie nie zmodować Daggerfalla.
Czy to Skyrim były tak popularne. Sam Oblivion zaś kojarzy mi się z tymi takimi, wiecie, kompilacjami, memami w stylu Oblivion NPC Dialogue. Tutaj taka kompilacja kilku moich ulubionych, tam ze trzy scenki. Zapraszam, będziecie się bawić wybitnie.
I hope I can help. Necromancy may be legal in Cyrodiil, but few will openly admit to practicing it now that the Mages Guild has banned it. Farewell.
<laughs>
May you rest in peace. What is it, citizen? The Imperial Legion is at your disposal, citizen.
If you'll excuse me, I don't have time for you right now, or ever. I'm sorry. Although I wish to spend time speaking with you, I have much business to attend to. Please be brief.
Ta cena już w ogóle nie miałaby wielkiego sensu z powodu innego projektu, dość szeroko znanego i bardzo wyczekiwanego przez fanów Tesów i przeze mnie, chociaż fanem Tesów nie jestem, mianowicie Skyblivion,
Skyblivion. Jak na przykład, ja wam powiem, ja nie czaję przenoszenia wszystkich starych Elder Scrollsów na Skyrima. Ja mam tak, że lubię sobie zagrać w Morrowinda, Obliviona albo Daggerfalla, dlatego, że lubię zagrać sobie po prostu w te gry, a nie chcę zagrać w ich historię na Skyrimie. Nawet jak nie lubię, powiedzmy, mechanik Morrowinda, to grając w Morrowinda chcę zagrać w Morrowinda faktycznie, a nie historię Morrowinda w Skyrimie, nie? Ja totalnie nie rozumiem tych remake'ów, takiego przenoszenia wszystkiego na Skyrima.
czyli potężna modyfikacja, nad którą prace trwają od 2016 roku. Skyblivion to ambitny projekt przenoszący Obliviona na silnik Skyrima ze wszelkimi również upiększeniami, jakie tylko można było sobie wyobrazić modami. A dzięki temu samo również będzie współpracowało z modami, co już stawia to wyżej niż ewentualny remake. Wszak to Skyrim, tam da się zmodyfikować praktycznie wszystko.
Skyrim jest bardziej elastyczny. No ale to grasz nadal, stary, wtedy w Skyrima, no rezygnujesz z systemów, które są typowymi systemami Obliviona.
Ostatniego dnia poprzedniego roku, czyli 31 grudnia, twórcy ogłosili, że mają skończone
Załóżmy, no nie lubię systemu levelowania z Morrowinda, uważam, że on ma dużo błędów w sobie, jeśli chodzi o koncepcję jego wytworzenia, ale no grając powiedzmy w Morrowinda na Skyrimie, no całkowicie rezygnujesz z tego najważniejszego elementu, który sprawił, że Morrowind był Morrowindem, nie?
niemal wszystko. Budowę świata, który już niemal w całości przenieśli jeden do jednego z Obliviona na silnik Skyrima, Skończone są niemal wszystkie dekoracje, przerobione zostało ponad 2350 z ponad 2500 obiektów 3D, skończone jest ponad 90% questów, które zostały przepisane i przeniesione na Skyrima i chociaż nadal jest wiele do zrobienia i nadal projekt można wspomóc, pracując przy nim po prostu, to na koniec podana została informacja, że kurczę, w tym roku, w 2025 roku nastąpi koniec prac i wszyscy będą mogli ograć Skybliviona. Pozostaje też pytanie, co z legalnością Skybliviona, jeśli wspomniane wcześniej plotki okazałyby się
Da się przenieść te mechaniki? No ja bym chciał to zobaczyć, nie?
prawdziwe. Z jednej strony no nie wyobrażam sobie, by wydawca zostawił te modyfikacje bez żadnych obostrzeń, bo no projekt ten w zasadzie jest remake'iem Obliviona tworzonym przez społeczność, ale skoro sprzedawany miałby być oficjalny remake, no to mogłoby się to ze sobą mocno gryźć, a jak dobrze wiemy, wydawcy niekoniecznie mają po drodze z graczami. Z drugiej strony uwalenie takiego projektu po 9 latach prac tylu ludzi i tylko dlatego, że jakiś czas temu komuś w studiu czapka stanęłaby jednak wydać oficjalny remake gry z 2006 roku i teraz to on nie chce już modyfikacji społeczności, albo
To dobre by było. To bez kitu moderzy Bethesdy to mogliby totalnie wypiąć dupę na nich, nie? Oni mogliby wtedy zaburzyć jeden z silniejszych filarów swoich gier.
jak już to małe pierdy, a nie takie duże projekty, no to byłoby to absolutnym dick move'em. Według mnie Skyblivion powinien zostać kompletnie nietknięty. Skyblivion łączy dwie gry,
Też miałem, wiesz, Kubustian, kiedyś taką sytuację.
Obliviona i Skyrima, a obie te gry były tworzone z filozofią modowania, którą Bethesda, jakby nie patrzeć, no bardzo długo się szczyciła i tego im odebrać akurat nie można, że ich gry były doskonałe do modowania, to one zebrały wokół siebie największe grupy moderów i przez wiele lat, a szczególnie w latach, w których te gry wychodziły, firma wspierała to właśnie modowanie. Taka zmiana po latach byłaby tragiczna pod kątem wizerunkowym, uwalając cały dorobek PR-owy tej firmy pod tym właśnie kątem. Jednocześnie też zastanawiam się, jak wyglądałoby zainteresowanie tym tytułem w przypadku, gdyby faktycznie wyszedł na Unreal Engine 5 i nie wspierał modowania. Czy gracze faktycznie skusiliby się na taką czystą produkcję Bethesdy? Bo nadal moje zdanie jest takie, że gry takie jak Oblivion czy Skyrim są ciepło wspominane dlatego, że to społeczność je naprawiała za pomocą modów, wydając ich dosłownie tysiące.
No. Dokładnie.
Na pewno spora część skusiłaby się z samej ciekawości, ba sam pewnie do takiej części należę i mimo że nie jestem ogromnym fanem TES-ów, tak posiadam mimo wszystko je wszystkie. A tak na koniec zastanawiam się, czy gdyby ten remake powstał, to czy twórcy zdecydują się dać zbroję dla konia jako
Wypuści się patcha do Skyrima, wszystko się rozpierdoli jak w przypadku Fallout Londona. <laughs> Jeśli się to ujebie w białych rękawiczkach. To prawda. W sumie nie muszą zabijać całego projektu. Wystarczy, że małą, małą nakładkę do Skyrima wypuszczą i zniszczą wszystkie mody. <laughs>
DLC lub w jakikolwiek sposób się do tego odniosą. To jest piękny easter egg nawet, jakby nie patrzeć. Nie można bowiem zaprzeczyć, że ta pierdoła za $2 na zawsze zmieniła kurs, jaki obrał gaming, a przede wszystkim model sprzedażowy.
Pamiętajcie, że nie musieliście wtedy tego kupować, a jak ważnym kamieniem milowym się to okazało.
I o ile Obliviona może za kilkanaście lat już nie będziemy pamiętać, czy też często po prostu o nim wspominać, tak zbroja dla konia na zawsze, według mnie, wpisała się w historię gamingu. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy Oblivion Remake według was faktycznie powstaje, tak jak wspomniał o tym Nate the Hate? I czy bylibyście tym zainteresowani, gdyby wszystko, co zostało powiedziane tutaj w tym filmie, okazało
Kurwa, ja wam powiem, ja w to nie wierzę, to byłoby tak głupie, żeby wypuścić remake Obliviona w momencie, gdy i tak go robi społeczność i zrobić go na Unrealu 5, który totalnie ubija wszystkie mody. To byłby tak głupi pomysł, ale potem jak myślisz nad wszystkim, co się dzieje w tym momencie w game devie, to myślisz, że to jest tak głupie, że oni faktycznie mogli na to wpaść. <laughs> To jest najgorsze, bo ten, nie no, pomysł przeniesienia Obliviona na Unreala 5 i wywalenie modów jest odrealniony całkowicie moim zdaniem.
się prawdą? Czekam na wasze komentarze. Kończąc, dziękuję wszystkim wspierającym ten kanał, jak i nowym akolitom, czyli Ben Sher oraz Honey SS, którzy wsparli ten kanał na YouTubie. I to tyle. Dziękuję za uwagę.
Dzięki.
Do usłyszenia.
Arek, fajnie. Nie, nie, ja nie wierzę w to. To jest odrealniony pomysł. To jest totalnie odrealniony pomysł moim zdaniem.